Cześć, w sumie nie planowałam dzisiaj tego nagrywać, ale to jest taka akcja, że złamałam paznokieć. I idę to naprawić i pomyślałam, że wam się po prostu z tym podzielę się wami tym przeżyciem, jakim jest odbudowa złamanego paznokcia. Także tak krwawią paznokcie, a tak krwawi serce. No nie wiem jak wam, mi się bardzo podobają. Są cudowne. I z tego miejsca chciałam bardzo podziękować pracowni Urody Ręcznie Malowane w Radomsku za to, że pozwolono mi tam nagrywać proces powstawania mojego pięknego, sztucznego pazura. RIP. Jest to naprawdę bardzo fajny salon, dlatego dziewczyny i chłopaki, którzy robią sobie paznokcie, jeżeli jesteście z Radomska albo okolic, albo będziecie tutaj przejazdem, to koniecznie wpadajcie tutaj na pazury, bo no spójrzcie na to, jak to wygląda. Cudowne są, nie? Aaaa! Tutaj macie Instagrama tego studia, gdzie są wrzucane zdjęcia gotowych prac. Moje pazury też się tam pojawiły parę razy. To nie jest film sponsorowany ani nic, po prostu chodzę tam już regularnie od jakiegoś czasu i jestem bardzo zadowolona, więc czemu nie podzielić się tą informacją? Jak widzicie, jestem już w domu. Po robieniu pazurów poszłam jeszcze na zakupy. Byłam w lumpeksie, w którym udało mi się przymierzyć taki oto ciekawy strój, który był w alejce ze strojami karnawałowymi, wiadomo, bardziej halloweenowe klimaty. I krótszej sukieneczki to ja chyba nigdy nie miałam. Prawie kupiłam. Prawie. W ogóle jak chcecie haul zakupowy z lumpeksu, to piszcie w komentarzach, bo bardzo chętnie nagram coś takiego. Mam parę perełek w szafie z lumpeksu, którymi chętnie się pochwalę. No i poszłam sobie na zakupy i byłam w Action. I w tym Action udało mi się dorwać takie cudo. I to jest taki plastikowy regalik. Jak widzicie, ma tutaj 3 szufladki i w Action coś takiego kosztowało mniej niż 20 zł, tam około 16. I ja sobie wymyśliłam, że w tym małym regaliku schowam swój make-up, bo do tej pory trzymałam swoje kosmetyki w takim koszyku, gdzie no tutaj jest ciężko się połapać, gdzie co jest. No i palety przede wszystkim miałam w takim. Ten pojemnik w ogóle jest też chyba z Pepco, kosztował około 20 zł i on się sprawdzał bardzo fajnie, no ale potem zaczęło mi dochodzić trochę dużych palet i ciężko mi to było zmieścić. Akurat ta paleta myślę, że też mi się nie zmieści tutaj, ale na pewno odciążę sobie te pojemniki, które mam teraz.
I posegreguję sobie moje kosmetyki w tym organizerze i zaraz Wam pokażę, jak to mi idzie. Jak widzicie, może nie jest tego jakoś super dużo, ale jednak jak jest taki wypchany koszyk, to trudno się połapać, co gdzie jest. Na przykład kiedy rano się maluję, to mam problem z ogarnięciem się czasowo. Poza tym, wiecie, potem wyciągam z tego pojemnika te kosmetyki, one się walają na biurku, jest bałagan, a czasami nie mam czasu po makijażu tego posprzątać, no i tak to wygląda. W takim razie właśnie dlatego kupiłam ten pojemnik, żeby to sobie bardziej zorganizować i też Wam polecam zrobić coś podobnego. Jeżeli też macie pełno tych wszystkich kosmetyków wszędzie napchanych, to taki regalik może się wydać całkiem pomocny. I tak sobie pomyślałam, że w jednej szufladzie zrobię rzeczy tylko i wyłącznie do makijażu twarzy na mokro, w drugiej zrobię pudry, różne inne takie rzeczy, chociaż nie mam tego aż tak dużo. I trzecia szuflada to będą rzeczy do oczu. No a tu, gdzie były palety, tam zostaną i to po prostu będzie sobie na szczycie tej piramidki, bo o, w ten sposób. O, już się bałam, że mi to zleci, ale udało się, okej. Jeszcze chciałam Wam na szybko pokazać, jak wygląda moje stanowisko po rozłożeniu kosmetyków na miejsce. Tak się prezentuje rogalik, na górze mam moje palety. No i tak mniej więcej prezentuje się to stanowisko. Mam tutaj mikrofon na ruchomym ramieniu, który mogę sobie przestawiać w miarę swobodnie. Mam dwa lusterka, jedno, które nie przybliża, drugie, które świeci i przybliża. O, mogę je tutaj z którejś strony, nigdy nie wiem z której, włączyć. I jak widzicie, mam tu jeszcze trochę kosmetyków, którym nie znalazłam miejsca. Jest tutaj sztuczna czarna krew, sztuczna czerwona krew, lateks charakteryzatorski, biała farba do twarzy, trochę kostek z Wibo i paleta z Wibo. Jeszcze tym perełkom nie znalazłam miejsca. No i tutaj mam swój mały kalendarzyk i obok jest mój laptop. I właśnie skończył się renderować dźwięk do większości vloga, także całkiem spoko. No i to tyle w sumie. Ale brudne to lustro. O, i to jest mój pilot do lampy, który jest teraz za mną. Mam tam z tyłu parasolkę i mogę sobie tak wygodnie zmienić światło, jak trafię. Czerwonego światła czasami używam do zdjęć i to daje naprawdę bardzo fajny efekt. Teraz widzicie w lusterku to mniej więcej, jak ta parasolka wygląda. Jest to po prostu żarówka na statywie z takim parasolem. I ja zazwyczaj jak sobie pracuję przy komputerze, to mam ustawione takie światło. To jest ta śnieżka, nie wiem czy to widać. Taka śnieżka.
To jest tryb dzienny, to jest światło zimne, no i tak to wygląda. Jeszcze uznałam, że film bez Frey to film stracony, dlatego szybko ją złapałam do ostatniego ujęcia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego vloga. Jeżeli chcecie zobaczyć inne filmy ode mnie, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam na mojego Instagrama i piszcie w komentarzu, jak Wam minął dzień, co chcecie jeszcze ode mnie zobaczyć, jakie filmy nagrać, może jakieś challenge, jakieś testy. No i ode mnie dzisiaj to tyle. Cześć!